Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne już przedostatnie zadanie zadań zamkniętych z matury dwa tysiące siedemnaście z OPERONEM z matury próbnej. Zadanie mamy takie. Okrąg o promieniu trzy. Czyli tu jest trzy, tu jest trzy i tu jest trzy, tak? Wpisany jest trójkąt prostokątny. Punkt styczności dzieli przeciwprostokątną na piąteczkę i dwunastkę. Oblicz obwód. Ok. Szczerze powiedziawszy, nie jest to aż takie straszne zadanie, bo zobaczcie sami. Tu jest trzy, no to tu jest trzy. Tu jest trzy, no to tu jest trzy. I teraz to, co trzeba wiedzieć w tym zadaniu, żeby je po prostu zrobić. Ten trójkąt tu jest przystający do tego trójkąta tu. A co to znaczy przystający? Dokładnie taki sam. Więc jeżeli tu jest trzy i pięć, to tu też jest trzy i pięć. Oraz trójkąt ten na górze jest przystający do trójkąta tego tu na dole. Co z tego wynika? Że jeżeli tu jest dwanaście, to tu również jest dwanaście. To liczymy sobie obwód. pięć plus trzy, osiem. trzy plus dwanaście, piętnaście. pięć plus dwanaście, siedemnaście. osiem plus siedemnaście, dwadzieścia pięć plus piętnaście, czterdzieści. I to kończy nasze zadanie. <clears throat> Dlaczego te trójkąty, jeszcze powiem, są przystające? Z prostej przyczyny. Tu jest alfa i tu jest alfa, ponieważ kółko jest w środku, a kółka w środku trójkątów konstruujemy na dwusiecznych. Tu jest alfa, tu jest alfa. Tu jest kąt prosty, tu jest kąt prosty. Tu jest jakieś beta, tu jest beta, nie ma znaczenia, bo te kąty też są takie same. Bo jeżeli tu jest alfa dziewięćdziesiąt, to tu jest coś, tu jest alfa dziewięćdziesiąt, to też musi być dokładnie to samo. Czyli kąty są takie same, tak? Czyli na pewno są podobne. Ale ponieważ tu jest kąt prosty zielony trójka, kąt prosty zielony trójka, to są przystające, czyli dokładnie takie same. <clears throat> Dobrze o tym wiedzieć. Na maturze już zwykłej. I tyle. Więc są takie same, więc tak jak tłumaczyłem. Wiadomo? Super. Jeżeli czegoś nie wiesz, pytaj na dole w komentarzach. Łapki w górę super mile widziane, a ja zmykam już do ostatniego zadania zadań zamkniętych. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.